Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, przed Państwem na ekranie dwie monety. A jedna z nich jest tym, co sprawia, że za każdym razem mamy dużą frajdę z odkrywania tego, co Państwo nam przynoszą do firmy w obrębie właśnie starych pieniędzy. To jest takie odkrywanie nieznanego, polowanie i tak dalej, bo nigdy nie wiadomo, czym Państwo nas zaskoczą. Wydaje się, że po wielu latach to już trudno nas zaskakiwać czymkolwiek, ale tak nie jest. Zresztą na co dzień, jeżeli dostajemy klasery do przeglądania, szybko sortuję jakieś monety wysypane z woreczków, starych portmonetek, pudełek i tak dalej, słoików, puszek po kawie, no najróżniejszych rzeczy. Bardzo często słyszę pytanie, wow, jak się pan na tym zna, jak to niesamowite, jak to szybko pan robi. Zazwyczaj wtedy odpowiadam, że to jest trochę tak jak z mechanikiem samochodowym, czyli jeśli ktoś daną czynność wykonuje ileś razy przez ileś lat, to dla niego to, co dla innych jest czarną magią, jest czymś oczywistym. On wie, gdzie odkręcić daną śrubkę, nie musi się zastanawiać, gdzie ta śrubka jest, jaki wziąć klucz i tak dalej. Po prostu odruchowo się to bierze i działa. I mniej więcej, proszę Państwa, z wieloma tymi standardowymi rzeczami, które są na co dzień u nas, jest podobnie w numizmatyce, czyli względnie rzeczy, które dla osoby odkrywającej po raz pierwszy są czymś nowym, dla nas w obrębie tych standardowych typów są czymś, co jest po prostu powszechne. Ale od czasu do czasu są rzeczy zaskakujące. Dzisiaj przed południem byłem u znajomych w innym sklepie, sklepie, który zajmuje się głównie obrotem złotymi monetami. Tam już osoba mówi, że tak naprawdę to mogłaby zacząć myśleć o emeryturze, ale z przyjemnością przychodzi za każdym dniem do pracy, gdyż właśnie wśród tych monet przynoszonych, tych mówi zwykłych dwudziestodolarówek, które od kilkudziesięciu lat kupuje, sprzedaje i tak dalej, liczy, że pewnego pięknego dnia ktoś przyniesie mu tą trzydziesty trzeci, czyli tą najsłynniejszą, najrzadszą, tą, która jest rekordem, jeśli chodzi o cenę dla numizmatów, bo bodajże ma ponad siedem milionów dolarów notowanie. Proszę Państwa, i nie inaczej jest u nas, czyli jak przeglądamy klasery, szczególnie stare zbiory, jakieś pudełka, otwieramy kopertki, cały czas się zastanawiamy, co tam się wysunie, jaka tam będzie ciekawostka. Ale takich spektakularnych, <laughs> proszę Państwa, niestety nie ma co za bardzo liczyć, że one się pojawią, natomiast pojawiają się czasami ciekawostki, które są wow, nie wiadomo z czego wynikające. I taką ciekawostką, proszę Państwa, jest ten talar. No, co mu się stało? Takiego cuda to jeszcze nie widzieliśmy. Mieliśmy już różne cuda. Proszę zobaczyć u nas na kanale. Jeden z pierwszych filmów z twarzą, który zapoczątkował nasze zabawy na YouTubie, to jest talar w sam raz dla Jamesa Bonda. I tutaj jest takie zdjęcie. Proszę Państwa, są dwa ciekawe, spektakularne talary. Po pierwsze, jeden odcięty tak w połowie, jubilersko najprawdopodobniej, do przerobienia potencjalnie na Pewnie jakiś wyrób jubilerski albo wykorzystana część na srebro, a część po prostu tutaj jeszcze pozostawiona, oddana właścicielowi. Ten po lewej, tutaj, no i teraz to się przesunęło, nic z tego nie będzie. To jest szlaubtaler, czyli taki, który jest przecięty, połączony z innym talerem, też ciekawostka. Ale z innych ciekawostek, proszę Państwa, mieliśmy na przykład coś takiego, czyli złoto, które też uniknęło tygla, odcięty kawałek. Mieliśmy talara strzeleckiego, <laughs> czyli takiego, który być może służył po prostu jako cel strzelecki, czyli na przykład wyobrażamy sobie, że mógł być wsunięty w szparę między deskami stołu i na przykład z daleka strzelano, próbując strącić króla z konia, co tutaj się udało, bądź może bardziej romantyczna rola tego talara, był w kieszeni na piersi jakiegoś żołnierza. Kula, która mogła zabić tego żołnierza, trafiła w tego talara i go uratowała. <laughs> Nie sądzę, żeby ten talar tutaj tak wyglądał, żeby tak mu odstrzeliło tutaj tą górę. Sądzę, że on był jednak gdzieś umocowany na dole, stąd tak to wyszło, ale no, kuriozum zaskakujące. Tutaj co my jeszcze mieliśmy? Nie, to wszystko. Nic z innych jakichś takich zaskakujących nie. Natomiast no teraz przyszedł do nas taki talar obcięty. Tutaj obok inny talar z tego samego okresu, tego samego króla. Widać, jakiej szerokości to powinna być moneta, czyli w zasadzie obcięty ten talar jest tak w poło- ponad połowie legend otokowych, brakuje mu dużo po szerokości. Nawet pierwsza myśl, która przychodzi, to może ktoś chciał zrobić z niego pół talara, ale proszę Państwa nie. Talar waży dwadzieścia osiem i osiem, no dwadzieścia, między dwadzieścia osiem a dziewięć grama. Powiedzmy pół talara to jest plus minus czternaście i cztery. Tutaj mamy dwadzieścia przecinek osiem. Co najwyżej można to nazwać jakimś guldenem, gulden talarem albo lekkim talarem, ale myślę, że nie taki był zamysł. E, przeglądałem też pod innym kątem. On jest bardzo zmęczony, bardzo brzydko wygląda. Czy on na pewno jest oryginalny? Czy tutaj nie ma zagrożenia, że to jest po prostu jakiś odlew, falsyfikat? Ale proszę Państwa, mimo tej fatalnej powierzchni, jeżeli łapiemy kąty odpowiednio, oglądając i lupą zaglądamy tak z boku tych liter, rysunków, wyobrażeń, to tam jest ostro. Tam nie ma śladów, żeby to był odlew. Są miejsca, gdzie ewidentnie widać po prostu taki ostry styk reliefu z tłem, czyli no widać, że to musiało być wybite, natomiast powierzchnia mocno, mocno zmarnowana. Być może już jakoś mocno spreparowana, też czyszczona. Diabli wiedzą, co się z nią działo. Nie jest za ładna, ale pozbyłem się tutaj podejrzeń, że może to być falsyfikat. Natomiast proszę zobaczyć, jak wygląda to obrzeże. Nie wiem, czy to się uda tutaj dobrze pokazać, ale o, po prostu czymś, jakimś narzędziowo cięte i to tak cięte na kilka razy, czyli to nie jest taka jakaś, nie wiem, jedna ostra rura pod prasą to wycinająca, tylko taki jakiś nacinak, który docina, docina, docina lekko po ukosie O, tutaj w wielu miejscach widać takie zacięcia na, na kawałki. Być może ktoś związany z jakimś, nie wiem, procesem technologicznym, jubilerskim i tak dalej, być może coś więcej będzie mógł powiedzieć na temat tego rodzaju specyficznego cięcia, bo ono jest właśnie takie jakby ukośne i w ogóle możemy zauważyć, że od strony rewersu ta moneta jest jakby średnicą odrobinę mniejsza niż od strony awersu, czyli od awersu chciano zostawić trochę większy fragment. Gdyby chciano typowo z tego zabrać jakiś fragment srebra do przetopu, to sądzę, że po prostu nikt by się nie bawił w taką robotę, tylko po prostu ciachnął, tak jak mieliśmy to na tym jednym z tych pierwszych talarów, czy na tym dukacie. Tutaj jest dookoła taki objeżdżany. Być może to była jakaś, nie wiem, próba jakiegoś fasungu z niemiecka mówiąc, czyli takiego, nie wiem, dopasowania do jakiegoś otworu, który miał być wprawiony. Na przykład wyobraźmy sobie, że chodziło tylko o wyobrażenie królewskie i to miało być, nie wiem, wpasowane w jakiś kubek, w kufel. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, ale to jest to, co przychodzi mi do głowy. A proszę Państwa, szkoda, bo moneta rzadka. Toruński talar Zygmunta trzeciego Wazy. <clears throat> Jeśli chodzi o talary toruńskie Zygmunta trzeciego, to mamy tutaj do czynienia z trzema rocznikami, przy czym w tym przypadku nie mamy tutaj dat po bokach, czyli jednocześnie widzimy tutaj fragment u góry daty. Wiedząc, jak to wygląda w zapisie, to tutaj jest jeden sześć trzy zero, czyli moneta z rocznika tysiąc sześćset trzydziestego. W obrębie trzydziestego rocznika już późniejszy typ emisyjny, gdyż wcześniejsze są z literami H, L na dole, natomiast tutaj mamy litery I, I po bokach, czyli talar tysiąc sześćset trzydziesty toruński Zygmunta trzeciego Wazy, którego widzimy tutaj. No, poznajemy go, wiemy jak, jak jest przedstawiany, także nie musimy tego próbować czytać. Gdyby legenda była, to można by to odczytać. Sigis trzy Dei Gratia Rex Polonie, Magnus Dux Lituanie, Rusję, Prusję, Mazowie, et cetera, et cetera. Tego nie mamy. I tak sobie tutaj od razu myślę, że czasami pojawiały się komentarze, zarzuty, że jak my możemy rękoma bez rękawiczek dotykać monet? Proszę Państwa, no możemy. Wiele lat były dotykane i przetrwały. Myślę, że ten talar wielokrotnie był w rękach. Natomiast <laughs> czymże jest dotykanie rękoma bez rękawiczek w porównaniu z tym, co czasami spotykało monety, jak tutaj na przykładzie tego talara. Ja jeszcze jedną rzecz tylko sprawdziłem, odnosząc się do tej monety. Proszę Państwa, to między innymi w nakładaniu się tych moich lekkich wątpliwości na początku, czy na pewno mam do czynienia z oryginalną monetą, chciałem też znaleźć monetę z takiego stempla. Serwis OneBit ma doskonałe archiwa, już w tej chwili bardzo duże. Próbowałem namierzyć, są różne typy takich talarów. Proszę zobaczyć, to jest trzydziesty rok.
Też ma I I literki z tyłu, ale tu jest zupełnie inna ta kokardka. Tu jest taka kokardka z takim zawiniętym takim oczkiem, a tu jest takie rozczochate coś tam, czyli to nie ten. Tu jest, patrząc po miniaturce, coś, co ma inną kokardkę. Tu jest coś naszego z oferty. <clears throat> Kokardka, jak widzimy, również w innym typie. I tu jest ten typ, o którym wspominałem wcześniej, czyli inny typ monety H L, literki na dole, mamy literki I I. Absolutnie to nie jest to, ale szukając dalej, w pewnym momencie, proszę Państwa, tutaj przeglądając, znalazłem już takiego, który pasuje i to jest ten otwarty tutaj w tej karcie obok. Widzimy, że tu jest takie kokardka zawinięta w taką łezkę, oczko, to jest mniej więcej to samo. Bardzo podobnie tutaj mamy od razu rękę na dole. Tutaj podobnie również jest w królewskiej zbroi na pasie, plus tutaj taki, taki wichajsterek mały. Wygląda na to, że prawdopodobnie z tego samego stempla, być może z jakimiś niewielkimi różnicami, ale na oko mamy do czynienia z odbitką tutaj tą, jak na tej monecie. Zobaczmy od razu drugą stronę. I druga strona, jak przeglądałem wstępnie przed tym filmem, z grubsza również się zgadza, ale tu już nie mamy do czynienia z tym samym stemplem. Widzimy, że stempel rewersu jest inny. Tu mamy na przykład takie serduszko łączące, a tu mamy jakiś taki, taki grzybek z jednej i z drugiej strony. Czyli są różnice, ale ogólnie w całej tej koncepcji, czy tutaj dół tarczy, litery I I, legendy, mamy do czynienia mniej więcej z tą samą monetą. Także, proszę Państwa, no, nie ma zastrzeżeń co do stempla. Stempel awersu przynajmniej nam się zgadza. Mamy rocznik sześćset trzydziesty. Natomiast co, gdzie, kiedy tą monetę spotkało, nie mamy zielonego pojęcia. To zresztą widać, jak ona jest zacięta u góry. Jeszcze skąd ta moneta nas trafiła, przynieśli to spadkobiercy po kolekcjonerze, zresztą notabene całkiem zaawansowanym, widząc po całym zbiorze, który do nas trafił, ale takim, który już od około dwudziestu lat nie żyje. Było kilka talarów w tym zbiorze, będą na naszej aukcji, talarów właściwych, bez takich przejść jak ten. Pokaźna kolekcja trojakowa, no myślę, że trojaków to jest, tak lekko licząc, pewnie ze sto pięćdziesiąt przyjęte w ramach tej kolekcji, także zaawansowany, proszę Państwa, zbiorek starej Polski, a w tym zbiorze w klaserze na końcu włożone takie kuriozum. Co się stało temu taleru? Nie mamy pojęcia. Pokazujemy jako ciekawostkę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.